Kolejnym prezentowanym gołąbkiem na aukcji jest to nakrapiany samczyk z jednym białym lotkiem o numerze obrączki dwanaście zero siedemnaście. Jest to gołąbek zimbredowany na słynnego Beskitla. Ojciec jedenaście sześćdziesiąt pięć jest synem Orlando, gdzie Orlando był, jest bezpośrednim synem Beskitla razy Nina. Orlando był w parze z Zoberseraj, super lotniczką. Ta samica miała bodajże siedem pierwszych konkursów. Jest to bezpośrednio córka Skyfightera, wnuczka Pokerface'a, córka Blue Wonder, czyli wybitnych trzech lotników. Natomiast od strony matki, matka tysiąc jeden, już znacząca samiczka w mojej hodowli. Ona jest również po Orlando. Orlando, tak jak już wspomniałem, jest bezpośrednią synem Beskitla razy Niny w połączeniu na Marien, gdzie Marien również jest córką Beskitla. Jego matka tysiąc jeden również bardzo fajnie już odznaczyła się walorami rozpłodowymi w mojej hodowli. Eee, tutaj akurat nie uaktualniłem na rodowodzie eee, z tego eee, roku wyników. Eee, gołębie bardzo, bardzo fajnie eee, po niej lecą. Eee, tu jeszcze w rodowodzie jest eee, siedemnasty lotnik oddziału, sześćdziesiąta dziewiąta, siedemdziesiąta dziewiąta, trzysta pięćdziesiąta, ale jest jak również pojedynczy gołębie, które zdobywały pierwszy, czwarty, piętnasty, pięćdziesiąty piąty, pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty czwarty, sto czterdziesty czwarty konkurs na oddział yy, na trzy sześćset, trzy osiemset yy, gołębi biorących udział w locie yy, w dystansach yy, takich między sto pięćdziesiąt a trzysta sześćdziesiąt kilometrów. Bardzo fajnie gołębie po tej samicy yy, latają już z różnych połączeń. Samczyk średniej wielkości, ale bardzo mocny. Bardzo mocne, szerokie plecy. Ogon, tak jak widać. No nie ma się czego przyczepić. W tej chwili samczyk na ostatnich trzech piórach do wyrzucenia. O bardzo fajnym, ciekawym barwie oku. Kapitalny uważam gołąb. Z bardzo fajnego połączenia. Pozostaje mi tylko i wyłącznie zachęcić do udziału wzięcia w licytacji prezentowanego samczyka. Dziękuję.